Hej, hej! Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry LEGO The Lord of the Rings. Witam was po dłuższej przerwie, jaka miała miejsce wraz z rozpoczęciem roku szkolnego. Niestety nowa szkoła, nowi koledzy, no i właśnie w ten sposób właśnie musiałem się przyzwyczaić i dlatego właśnie nie było materiałów, ale pocieszę was, ponieważ teraz mam zamiar dokończyć już do końca całą serię z LEGO Władcy Pierścieni. Teraz kiedy to oglądacie, a jest właśnie poniedziałek, jestem na wyjeździe integracyjnym, tak więc na wszelkie komentarze i pytania będę odpowiadać dopiero za tydzień. A tymczasem do końca tygodnia już powinniśmy się uporać z całym LEGO Władcą Pierścieni. No i wraz z 18 odcinkiem, który ukaże się w piątek, zakończymy tą jakże fajną serię. Naprawdę bardzo fajnie mi się w to gra. Mam nadzieję, że również wam się to podoba. A od przyszłego tygodnia kontynuujemy Assassin's Creed'a. No i zaczynamy nową serię. Nową serią będzie Sniper Elite 3 Afryka. Tak jest. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Ja bardzo, bardzo mi się podobał V2, czyli druga część Władcy Pierścieni, <laughs> tylko Sniper Elite oczywiście. To miałem na myśli. Mam nadzieję, że trójka wam się spodoba. Ja zagrałem sobie jeden poziom, naprawdę jestem pod wrażeniem. I zobaczymy, jak tam będzie. Tymczasem nie przeszkadzam. Zobaczymy, co dalej.
Let him go, you filth.
A ty co tutaj? Co to ma znaczyć? To ma być niby nasz kompan? No bez jaj. Ja się nie zgadzam na takie rzeczy. Dobra, trzeba uważać. <gasps> Tutaj jest coś. Dobra, pokaż co, w takim razie, co ty masz, szagracie, bo tak się nazywasz. Nic nie masz. Musimy kamienie rozwalać. Z tamtej skrzynki nie dostaniemy, niestety. No szkoda. Dobra, a ty coś masz? Ty masz łopatkę. Nie, patelnią. Patelnią się zajmiemy.
Dobra, dobra, uważaj, uważaj. Dobra, o! Nie to miałem na myśli, trzeba się dostać do tamtych naszych rzeczy. Dobra. Tutaj sobie zbierzemy co trzeba. Aj, mam nadzieję, że się uda. Bo ja naprawdę nie wiem. Okej. Dobra, dobra, dobra. My weźmiemy miecz. Słuchaj, a ty w szagracie weź w takim razie to. Okej, dobra, dobra, dobra. Zmykamy, zmykamy. Jak ja to zrobiłem? No nie wierzę. Tak po prostu przeszedłem nad tym i zebrałem? Ja cię kręcę. Dobra, tutaj coś powinno być chyba, nie? Nic tu nie ma? Dobra, nieważne. Zmykajmy stąd. Czy tutaj coś? Nic na razie tutaj nie zrobimy. Dobra. Dobra, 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 dobra. Ogarniamy, ogarniamy, ogarniamy. X-em, X-em maszujemy, X-a, maszujemy, X-a. Pięknie. Zwiewamy, zwiewamy. Dobra, tutaj coś zróbmy. Nie. Jeszcze nic? O kurczę, strzela do nas. Ajajaj. No weź, załatw tych pająków. Te pająki właściwie. O, tutaj jeszcze jest jeden. Dobra. Nas nie trafi, jest za wolny. A, jeszcze. Kurde, jak to jest, że ja je uderzam i one nie giną od razu? Dobra. Dobra, dobra, dobra. Ile razy jeszcze będzie strzelać tutaj? Ile razy? Dobra, uwolniliśmy się. Ale co ja mam tutaj zrobić? Bo ja niezbyt wiem. Dobra, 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 ty weź tą fiolkę. Weź ten kryształ. Ajajajajajaj, niedobrze, niedobrze, trzeba stąd zmykać. No dobra, co my tutaj mamy do zrobienia? Powiedzcie mi. Ja niezbyt rozumiem.
No i co? Co ja mam tu zrobić? Hello? No chodź tu, kurde, złaź na dół. Dobra, ogarnąłem mniej więcej, o co chodzi. Trzeba było w niego rzucić. Ale kurde, gdzie jest mój towarzysz? Weź zmychaj. Bierz to, bierz to, bierz to, bierz to, bierz to. Dobra, mamy to. No, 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 dobra. Dobra, teraz jeszcze ty sam. Szybko, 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 dobra. Maszujemy X-a po raz kolejny. Trochę nielogiczne było to z tym rzuceniem, nie domyśliłbym się na początku, wiesz? Wiecie, naprawdę. O, dopiero teraz mi się wyświetla, widzicie? Dopiero teraz mi się wyświetla coś takiego, że mogę w niego rzucić. Ile razy tam przechodziłem obok niego i nic takiego się nie wyświetlało. Nie wiem, pewnie bug jakiś, albo nie wiem. No dobra, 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 dobra. Bierz to, bierz to, bierz to. Dobra. Dobra. Pięknie go zrobiliśmy. Bierz po raz kolejny to. Okej. Okej. Dobra, podchodzimy do niego, podchodzimy, podchodzimy. Dobra. I po raz kolejny, po raz kolejny maszujemy Xa. No dawaj, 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 dawaj. Nie mam zamiaru tutaj zjedzony zostać. Dobra, dobra, dobra. Tym razem już powinniśmy się go na dobre załatwić. Powinniśmy się go już na dobre pozbyć. No i jest git.
Killed another one, has she? This fellow ain't dead. Get into the tower!
Ale czemu ten ork nam pomagał? To ja nie mam zielonego pojęcia. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia.
Hands off! That shiny shirt! That's mine! It's going to the Great Eye. I don't take orders from stinking Morgul rats!
Sam, they took the ring.
Begging your pardon, but they haven't.
Oh. Come on, Mr. Frodo.
No i git, co tym razem? Hello. On raczej nic nam nie zrobi. Dobra, zapiszmy sobie tutaj. Co, tam to też jakimś cudem zbiorę? Podobnie jak tamto coś, co było pod tamtym srebrnym... Pod tamtą srebrną kratą. Raczej nie. Nic nie mamy raczej. O, mamy, ale ty nic nie masz. Nie, też masz, ja cię kręcę, dobra. Myślałem, że wszystko nam zabrali, ale dobra. Jednak się myliłem. Dobra, tutaj wszystko. Jeszcze nie. Okej. Dobra. Wszystko sobie tutaj zbierzemy, żeby nie było. Okej. I jeszcze tutaj. Dobra. Łapiemy za to. Okej. Jeszcze tylko rzucimy. No <laughs> Co ja tam załatwiłem, co? Tylko załatwiłem kogoś na poziomie niżej. No nieźle. No i dobra. Siemaneczko. Dobra. Nie było problemu. Okej. Tu już nic nie ma. Mhm. O, tutaj fajnie było. Kilka cennych pieniążków. Dobra, tu jeszcze... A! Co my tu mamy? Dobra, załatwiony. Właśnie tutaj właśnie. Okej, dobra. Dajemy, dajemy, sam, chodź tu. Pięknie. No i jedziemy kolejny poziom niżej. O, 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 o. Mamy towarzystwo. Trochę ich tam mamy do załatwienia. Witam wszystkich.
No, chodźcie tu wszyscy. O, jeszcze się sypią, kurde, trzeba ich... Nie wiem, jakoś trzeba ich zatrzymać. O rany. Dobra. Tutaj mamy jakieś srebrne skrzynki, ale ich niestety nie rozwalimy. No dobra. To wszystko? A, jeszcze tutaj mamy. Okej. Tym razem już na pewno wszystko. Możemy iść dalej. No i kolejny zapis, dobra. Tutaj sobie zapiszemy. Za chwilę tylko. Czyli musimy się udać tutaj. O, i motyw znany z Lego Indiana Jonesa, tak, czyli dzięki przebraniom możemy przechodzić przez zastrzeżone miejsca. To znamy, ja znam właściwie. Jeżeli ktoś nie grał w Indiana Jonesa Lego, to oczywiście polecam. Ja tego nagrywałem, nie nagrywałem, raczej nagrywać nie będę, to już trochę leciwa już gra, trochę ma już na karku. Ale nie zmienia to faktu, że była naprawdę świetna. To jakiś pajączek i co z nim zrobimy? A, 1 na 5, dobra, czyli pająków musimy szukać. Musimy znaleźć uzbrojenie. I zbroję. Dobra, tędy nie przejdziemy, a tu co? Tutaj też nie. Zobaczcie, coś mamy na górze. Tu się nie dostaniemy, musielibyśmy być Smigolem. Dobra, czyli pójdźmy tędy. Dobra. Tutaj coś się wylewa ohydnego. O, i kolejny pająk, dobra, poczekajmy, aż sobie tutaj sieć zrobi. Dobra. 2 na 5, jeszcze tylko 3. Dobra, tutaj jest wszystko. Co my tam mamy? Nie, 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 dobra, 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 czekajcie. O! Pięknie.
No i mamy zbroję. Dla kogo? Może dla Froda. Czemu by nie? Dobra. Frodo załatwiony, przynajmniej w połowie. Jeszcze szukamy hełmu. Okej, tutaj nic nie ma. To się może kryć wszędzie, nie tylko w postaci jakichś zagadek, ale również jako normalna rzecz, która gdzieś się po prostu ukrywa. Dlatego właśnie szukam wszędzie. Tak jak już wielokrotnie mówiłem, odpowiedź może być dosłownie w każdym miejscu. A, no. No bez ja... Ej, Co jest grane? Czemu ja tego zniszczyć nie mogę? Co? Ktoś mi powie? Nie mam pojęcia, dobra. Tędy nie przejdziemy. Dzień dobry panowie. Weźmiecie ochronę, czy nie? Raczej nie wezwą. Tutaj coś jest, nic nie ma. Dobra. Tu nic, tu nic. Tu nic. Wszędzie jedno wielkie nic. O, tam mamy gościa z hełmem. Dobra, ten załatwiony. Okej. Co nam to dało? Może ty się tym zajmiesz. Pięknie. Okej. Mamy katapultę jakąś. Ale to za chwilę. Jeszcze tutaj się rozejrzymy. Tutaj raczej nic nie będzie, aczkolwiek dla samych pieniędzy sobie pozbieram. Okej. No dobra. On tam nas zrzuca, tak więc musimy unikać. Tutaj nie. Dobra. Tutaj wszędzie nic nie ma.
Cały czas jedno wielkie nic. No dobra, czekajcie, to cofnijmy się tam, gdzie byliśmy. Tu musimy się wystrzelić katapultą, ale mnie jeszcze interesuje tutaj jedna rzecz, to znaczy co tutaj musimy zrobić. Coś tam się znajduje. Ale jak się tam dostać? Czemu tego nie możemy rozwalić? Też mnie interesuje. Ale chyba nieważne. Czy są jakieś kamienie tutaj? Żebyśmy kamieniami porzucali albo co? Ale nie, kamieni raczej nie ma. Dobra, więc cofnijmy się tam. Dobra. Okej. O, no kurde, no. Nie taki był pomysł. Nie taki był plan. Dobra. A, dobra, to jeszcze tutaj się rzucimy tobą. Ponieważ potrzebujemy ciebie. Okej. Co atak, co atak? Nic mnie tu nie atakujcie. Dobra, tędy nie przejdziemy. A raczej. Nie, dobra. Więc tutaj w takim razie. Tu nic nie ma. No, pajęczyna. Może to się przynajmniej da rozwalić. Nie wiem. Okej, dobra. Z to nie było problemów. No dobra, czyli mamy już hełm. Dobra, tutaj sobie zejdźmy. Okej, ułóżmy. Dobra. I jeszcze hełm. Dobra, cały Frodo uzbrojony. Teraz czas na Sama. Dobra, lecimy tutaj na górę. Tym razem już powinien nas przepuścić. No jak nie? Low. Czego nie chcecie nas przepuścić? Już tak pięknie wyglądam. Nie? Co my tu musimy zrobić w takim razie? Tu nic. Tędy nie. No ewidentnie tamtędy. Tylko co dalej? To mnie zastanawia. Czy coś zrobiłem nie tak, czy nie? Dobra, jeszcze raz. Idziemy tutaj.
No kurczę, ej, nie poznajesz... Nie poznajesz oficera? Czy kogoś tam? Ej, no kurczę. No bez jaj. Dobra, już ogarnąłem. Sorry za ten nieogar, jaki mam po tej przerwie, ale zapominam totalnie, co ja tu mam w tym wyposażeniu. No oczywiście elficki płaszcz, kurczę, no. Jak mogłem o tym zapomnieć, to ja naprawdę nie mam pojęcia. O, dobra, nieważne. Lecimy dalej. Dobra, tu załatwione. Okej, jeszcze jedna rzecz jakaś. O, no właśnie. Tego mi trzeba. Kamiennego młotu. Ale czy on mi się nie zużyje tutaj po tym? Nie powinien. Dobra. Tutaj maszujemy B. No i mamy dla ciebie... Dla ciebie sam mamy orkowy hełm. Tutaj już nic nie ma raczej. Więc idziemy dalej. Okej. Tutaj się zajmij tym. Okej, to już mamy z głowy załatwione. I co tu dalej? Zrzucamy na dół. Pięknie. No chodź tu. Dobra. Załatwione. Okej. Tu już, o właśnie. Jeszcze jedna rzecz. 4 na 5, no i kurde, nie mogę załatwić tego cholerstwa. No przysięgam, no próbuję jak mogę i nie mogę. No i się nie da, po prostu. Dobra. Tutaj jeszcze. Wiem, że tam się znajduje rozwiązanie, ale czekajcie, ja tam z tego co pamiętam, mieliśmy jedną rzecz do rozwalenia. Właśnie dzięki młotu naszemu, o. Właśnie o to mi chodzi. Mogę? Czy nawet na to mi gra nie pozwoli? No nie pozwoli mi gra, no sorry.
Nie można. Raz płytkę rozwaliliśmy, ale już drugi raz nie możemy. Logika gry, ale dobra, nieważne, nie czepiajmy się. W takim razie załatwmy tutaj wszystko, co trzeba. Okej. Dobra, mamy schemat. Co dalej? No, dalej raczej nic nie ma. Kurde! Weźcie sobie nie żartujcie, co? Cholera jasna. Co jest z tymi płytkami nie tak, że mi się nie chcą otwierać, że mi się nie chcą przesuwać potem przedmioty? Że tak na krawędzi, co? O, dziękuję. Dobra. Czekaj, to tu wejdź. I weź to. O. Przechytrzyliśmy grę! Tak jest! No. Przechytrzyliśmy grę, nie musiałem restartować, przynajmniej w tym wypadku. Tu się dało to rozwiązać, ale na poprzedniej misji tego się po prostu nie dało. Nie wiem, jakoś ten Władca Pierścieni jest taki strasznie zbagowany. Raz się niektórych rzeczy się nie da zrobić, bo się na przykład zbaguje i trzeba restartować poziom. Albo w ogóle wszystko jest nielogiczne, no jak na przykład właśnie z tym rzucaniem, tym kryształem w pająka. Albo nie no, to akurat było logiczne właśnie z tym płaszczem elfickim, ale kurde, to ja nie ogarnąłem, tak? To znaczy moja wina.
Let's just make it down the hill for starters.
Niestety jak się nie gra tak jakoś regularnie, to się o wszystkim zapomina. Kochani, dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, no i oczywiście wyczekujcie kolejnych odcinków każdego dnia w tym tygodniu. Do piątku skończymy ze wszystkim, 18 odcinków nam styknie i zakończymy całą grę. Mniej więcej będą się pojawiać o tej samej porze, tak więc wyczekujcie. I do zobaczenia już wkrótce, trzymajcie się, hejos!